Pamiętam dzieciństwo. Wspaniałe chwile spędzone z babcią w kuchni. To wtedy rozsmakowałam się w domowych wypiekach, potrawach. Nigdy nie zapomnę tych zapachów i smaków. Dziś pasja ta łączy się z moim życiem zawodowym. Tutaj dbam, aby klienci otrzymywali najlepsze z regionalnych wyrobów. Tradycja kulinarna regionu Pomorza i Kujaw potrafi zachwycić swym smakiem i różnorodnością. Każdą wolną chwilę spędzam razem z rodziną, poznając bogactwo naszego regionu. Przepiękne miejsca i niecodzienne podróże kulinarne to moja pasja i ciekawy sposób na spędzenie wolnych chwil. W miejscach oznaczonych znakiem dziedzictwa kulinarnego możemy próbować regionalnych produktów. Smaczne i zdrowe posiłki to podstawa każdego rodzinnego wyjazdu. W naszym województwie zwiedzamy miejsca, gdzie produkuje się żywność w sposób ekologiczny, korzystając z wiedzy przekazywanej z pokolenia na pokolenie. Uwielbiamy odwiedzać restauracje przygotowujące dania z regionalnych wyrobów. To znakomita okazja na kulinarne podróże szlakiem tradycyjnych potraw. Wiem, że ludzi pochłoniętych pasją jest sporo. Pracują, łącząc tradycję z zaangażowaniem. To właśnie województwo kujawsko-pomorskie jest ojczyzną znanej i cenionej w wielu krajach gęsi kołudzkiej. Tutaj już od lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku rodzina Babalskich produkuje ekologiczne makarony z najstarszych odmian zbóż. W naszym regionie powstają naturalne soki o wysokiej zawartości substancji odżywczych. Jabłka z pobliskich sadów gwarantują niepowtarzalny smak i znakomitą jakość. Dzięki sklepom należącym do dziedzictwa kulinarnego możemy próbować smaków regionu zaledwie kilka metrów od naszego domu. Regionalnych producentów zdrowej żywności możemy spotkać na organizowanych festiwalach smaków i innych wydarzeniach kulturalnych. Swoją pasję i umiejętności przekazuję dalej. Tutaj także korzystam z regionalnych produktów. Są one gwarancją zdrowia i niepowtarzalnego smaku.
Tak jak moja babcia zaraziła mnie pasją do tworzenia potraw, tak i ja przekazuję dziś swoją wiedzę najbliższym. Moja córka już wie, że Kujawsko-Pomorskie to region pełen kulinarnych przygód, gdzie można suto i smacznie się pożywić, przy tym mile spędzając czas.
pięćdziesiąt trzy lata pracy hodowlanej i badawczej zaowocowały tym, że mamy właściwie najlepszą gęś na świecie. To jest gęś biała kołudzka, która jest rasą, odrębną rasą gęsi w Polsce. Jest to jedyna ferma zarodowa na świecie, a oczywiście w Europie. Uważamy, że jest to gęś, która jest pod względem swoich parametrów najlepsza. Nosi dużo jaj, uzyskujemy dużo piskląt od tej gęsi. No i przede wszystkim ma zdrowe mięso, zdrowy tłuszcz, który jest uznawany jako jeden z najzdrowszych tłuszczy zwierzęcych. No i oczywiście ma przepiękne białe pierze i puch, które jest uznawane jako ekskluzywny surowiec polski. Puch ma najwyższą sprężystość na świecie. Od dwa tysiące trzynastego roku jesteśmy w sieci Dziedzictwa Kulinarnego Kujaw i Pomorza i mamy dwa produkty. Jednym to jest właśnie gęś biała kołudzka, gęś owsiana biała kołudzka, no i oczywiście owcze, owcze sery, które są wyrabiane tutaj u nas w zakładzie doświadczalnym i są pozyskiwane z mleka od naszych owiec, tutaj owcy kołudzkiej i merynosa barwnego. Są to dwa produkty, które są absolutnie bezkonkurencyjne, które są najlepsze, naturalne, zdrowe, no i nasze polskie.
Rolnictwo ekologiczne praktycznie zaczęło się już dwadzieścia pięć lat temu. Przy gospodarstwie zajmowaliśmy się produkcją starych gatunków zbóż, jak samopsza, płaskórka, orkisz. Produkty ekologiczne różnią od produktów konwencjonalnych, że nie stosuje się żadnych nawozów i środków chemicznych, jeszcze raz zaznaczam, jak i również nie stosuje się żadnych roślin genetycznie modyfikowanych. Ponieważ z banku genów gratis dostaje się sto ziaren, no pięć lat trwa, niż będziesz miał na hektar, ale dzięki temu rozmnożyliśmy orkisze jarych, których w Europie nie było. Dzięki temu rozmnożyliśmy płaskórkę i samopszę, której też również nie ma na naszym rynku. Dużo ludzi ma alergię na pszenicę, zwłaszcza na gluten, który znajduje się w pszenicy, ale się okazało, że te stare gatunki pszenic jak orkisz, samopsza czy płaskórka są idealne i ludzie mogą spożywać je bez problemu.
Jesteśmy producentem soku tłoczonego, jabłkowego. Produkujemy ten sok z naszych owoców pochodzących z naszego gospodarstwa. Te owoce produkujemy metodą integrowaną przy użyciu metod biologicznych. Nasze soki nie posiadają żadnych konserwantów.
Są pasteryzowane, dzięki czemu mogą dosyć długo być przechowywane, jednocześnie zachowując wszystkie swoje właściwości zdrowego, dobrego soku.
Od jakiegoś czasu mamy dziedzictwo kulinarne. Na wszystkich produktach mamy ten znaczek. I zauważyliśmy też, że klienci chętniej kupują nasze produkty od czasu, kiedy jest ten znak umieszczany na naszych przetworach.